Oj, gdzie my wyszliśmy?
Nie wiem, ale wcisnęło mi do ręki morfinę.
O, tutaj są jakieś kłody i broń moja.
Gdzie? Ja w ogóle nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tutaj jest w drzewach, w drzewach, mordo, tu.
Dobra, ja tu mam... Tu masz kolejną strzykawkę, tu masz ten, ja biorę ten magazynek.
Ja biorę strzykawkę.
Dobra.
Pałę, a ty bierz strzykawkę drugą.
Ale ja nie mogę wziąć strzykawki drugiej, właśnie w tym jest problem. Pałę wziąłem, ale...
Chodź tutaj, bo tu jest jeszcze magazynek. Tutaj się jakaś gruba sieka szykuje, bo e,
Tam jest jeszcze kij, jak chcesz. Dla ciebie. Tu się chyba szykuje jakaś rzeź, naprawdę. Tu jest kolejna strzykawka.
tyle amunicji nigdy nie dali.
Co?
Tyle amunicji nigdy nie dali. Jeszcze tak przelustruję tutaj te wszystkie rogi, bo oni lubią.
A fakt jest taki, że i tak mam tylko dwa magazynki, te mniejsze do broni i to wszystko tak naprawdę. Więc... Daj, dają nam wie-, nie, nie rozumiem, po jakiego grzyba tu jest tyle kij, kijów, kij, spoko. A poczekaj, a widziałeś ten patent?
E, ja mam...
Zaraz coś pokażę.
Ty, to może być jakiś... E... Słuchaj, ja ci dam jednego Glocka, bo ja potrzebuję ten patyk, który tutaj jest. To może nam się przydać.
To daj mi tego Glocka, to mi się przyda na pewno.
E... Glocka wyrzucam.
Lol, ty. Ja biorę tego Glocka od ciebie. Wziąłem to wszystko dzięki, ja muszę wziąć te strzykawki. Ja nie zauważyłem, że ja mam do, tylko dziesięć helta. Lecimy?
A, lecimy mostem, byle się nie zarwał. <laughs> Wow!
Wow!
Nie wiem, co to jest. To mnie nie atakuje.
Wal... Może wal w te główki na dole.
O kurde.
My to zabiliśmy, czy to po prostu się schowało?
Pewnie wyskoczy zaraz.
Poczekaj. O dobra, nic. Myślałem, że mam nieprzeładowaną broń. Uważaj. Wal po główkach.
Ty, słuchaj, ty idź pierwszy, ty idź pierwszy, bo zawsze jak e, ty padniesz, to możesz się dologować.
Wow! Cofaj się, cofaj się, uciekaj, jak najdalej. Uciekaj stąd. Bo tu jest taka sieka, że to masakra. Tam idzie jeden ten taki duży, co był wtedy. Widzisz go? Jak, jak burza będzie, jak piorun uderzy, to będziesz go widział.
Myślisz, że ta broń jest daleko strzelna, czy lepiej do niego podejść?
Lepiej do niego podejść, ja walę w te główki tutaj. Tej małej.
O kurde, ale mnie to hit... na hita by mnie zdjęło.
No, słabo, słabo.
Te główki trzeba ubić, bo to mnie bije.
Uważaj, bo to cię bije. Ja, ja strzelam w te główki. Dobra, padło. Jakie to... Czekaj, przeładuję wszystkie bronie, żeby móc zmienić w razie czego, bo tam idzie ten duży na bank, ja go widziałem. Tam szły trzy te szmaty białe i ten... O Jezu, jeszcze to. Dobra, najpierw tego dużego zwabmy.
On staje, to jest, to jest łatwo.
Dobra, to wal mu po bani.
Po bani, a nie w korpus?
To ty wal w korpus, a ja walę po bani. Już jeden magazynek mi poszedł.
<laughs>
Został mi już tylko ten krótszy. Dobra, padł. Teraz tamtej w główkę.
No to właśnie w końcu.
Jaka jazda. W ogóle co to jest? Zobacz, jakie to jest chore. Tylko to jest... Dobra, pewnie jeszcze raz wyskoczysz, macisko, jak znam życie. Tam coś, tam coś jeszcze jest.
No tutaj, tutaj się już...
Mam magazynek.
O, mamy...
Idzie kolejny.
To ta, ten...
Tu masz strzelbę, szybko podejdź po to. I uciekaj. A my walimy do tego... Ja nie mogę, tak jak on idzie, mus... nie może się zatrzymać. Aha, spoko.
Wow.
Ja tu próbuję strzelać, a nie mam broni przeładowanej.
Jest za duże.
Dobra, złożył się. Teraz idziemy po tamtą szmatę znowu, tą czerwoną. W ogóle, jaki trzeba mieć łeb, żeby wymyślić takiego potwora? Powiedzcie mi, proszę, bo nie wiem.
To może przebiegniemy, co? Dawaj, idziemy.
Nie, bo za dużo helta stracisz. O, a tam kolejne.
O.
Zaspadniesz. No wiedziałem, po prostu wiedziałem.
Ale wiesz, ile tam jest broni na tym pomoście?
Jak ja mam cię teraz ten? Co ja mam ci teraz zrobić?
Nie wiem. Coś zlamiłem chyba. Co ty robisz? O, bez kitu? To działa?
No!
Dobra, to biorę strzykawkę.
Ja też.
<laughs> Animacja zawsze działa.
Moi drodzy, nie chcę wiedzieć, jak to wyglądało z waszej perspektywy. Ale ja jestem normalny.
Ja już nie mam broni.
Dobra. Ja jeszcze trochę... No nie, no ile ich tu? Ale dobra, mam trochę tych magazynków.
Ja nie mam nic.
Tu by się przydała jakaś ta... To poczekaj, ja mam, to ja będę niego walił, a ty się odsuń, że cię nie zabił znowu. Tu przydałaby się jakaś ten... Przydałaby się jakaś strzykawka.
Ja mam jedną. Chcesz?
Znaczy nie mi, mówię, że ogólnie na, na pomoście jakaś by się przydała. Dobra, padł w końcu. Coś tu jest? Nie ma tu nic. W którą idziemy stroną? Lewą czy prawą?
Po lewej są bronie. Oho. I potwory.
Ale nie widać jej główki z tej strony.
No to wal w korpus.
Nie, bo to trzeba w główkę.
O, coś mnie bije.
Uważaj, bo tam u ciebie ostro jest, ja nie mogę przejść. Dajesz radę? Bo widzę, że ci health szybko schodzi. No tak, przyprowadziłeś ją tu do mnie. Dobra, lecimy.
Weź.
Ominąłeś ammo.
Oj, teraz to chyba nie damy rady, co?
Ja cały czas biegnę.
A ja padłem. Jak ty widzisz w ogóle moje życie?
Zero. Wow.
A, okej, już widzę. Masz szes-
Ty, mam, mam pomysł, jak unikać tego wszystkiego.
Trzeba skakać nad nimi.
Tak, zaraz po ciebie wrócę, bo zdobyłem full broni i jeszcze z tą strzykawkę.
Ty poczekaj, bo tutaj coś stoi, widzę jakąś stopę. I to sporą stopę.
Dobra, ja będę skakał i spróbuję do ciebie przyjść, tylko jeszcze sprawdzę, mam taką fajną broń jedną. Wow, rewolwer mam. Dobra.
Tak to jest iść pierwszym.
Dobra. Dobra, skaczę, idę, idę do ciebie skocznym ruchem. Ja widzę, gdzie ty jesteś.
Po latarce, no nie?
No. Więc skaczę do...
Tuż obok.
Pląsam do ciebie.
Wow. To
No nie, nie, nie damy rady tak.
ja cię widzę chyba.
Wow, nie, koniec. <laughs> Nie. Był ten wielki taki, ale... Ej, ile masz helta? Ty żyjesz czy nie?
To właśnie się zrespiłem.
Słyszę, słyszę jakieś dziwne odgłosy.
Ale ile tego tam jest? To trzeba... Wiesz, co musimy zrobić, jak się teraz zrespimy?
Wow, dostałem od dużego.
Musimy... No ja też właśnie dostałem taką lutę w pysk.
Game over.
Dobra, ja proponuję, że teraz jak się zrespimy, yy, żeby po prostu przeskoczyć to wszystko. Dobra, stary, doszedłem tu. Jesteś? To dawaj, bo tu są strzykawki, tu są bronie.
Tak, idę sprzedać. Ja mam Glocka. O, jakieś fajne, małe.
No to jest ta strzelba taka. Poczekaj chwilę, ja muszę coś wyrzucić, bo...
Cały jest.
Dobra. A muszę...
Chcesz strzykawkę?
Co?
Albo ja użyję strzykawkę może, bo jest...
Użyj, użyj, bo ja mam... Ja mam sto H P.
To poczekaj, ja mogę ci coś wyrzucić. Co byś chciał? Chciałbyś Glocka?
No fajnie by było Glocka albo tą drugą krótką broń.
Wszystko poleciało.
Wszystko? Jedną rzecz wyrzuciłeś.
Dwie.
To może ją podniosłem już przez przypadek, nie wiem. Dobra, nie ma nic na ziemi, możemy iść dalej. Uuu, daliśmy radę jakimś cudem. Kolejny patyk. Ja bym proponował przeszukać te polanki tutaj.
Patyki same, mordo.
No, szkoda. Dobra! Już myśleliśmy, że będziemy musieli się poddać, a tymczasem
Uuu!
gramy dalej! Po naprawdę dużym czasie kombinowania.
To jest... Wow, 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 ty, mordo. Zagadałeś się trochę.
Gdzie my jesteśmy? Ty, bo mnie później doczytało.
A ja od razu dostałem w pysk.
Dwie naraz. Dobra, masz mniej H P już na starcie. Co będziemy szli teraz przez taki mroczny las? Nie widzę tego, stary, nie widzę tego jakoś. Ale dobra. Daliśmy radę z mostem, to damy radę i tutaj. W ogóle gdzie mamy iść? W którym kierunku? Kojarzysz akcję? Czekaj, coś tu jest? A patyk, dobra, kurde. Świeci się to.
Tutaj jest jakaś barykada, więc chyba mamy tylko jedną możliwość. O, proszę bardzo, jak, jak bardzo tutaj jest, jak ty to mówisz?
A ja się tutaj nie zmieszczę.
Ta się zmieściła, to ty się nie zmieścisz?
Dobra, jestem tu, jestem tu.
Szukaj jakichś itemsów, bo
No szukam, ale tu tylko... Uważaj, lecą dwie. Białe.
one za szybkie są na moją broń. Ja nie zdążę ani przeładować, ani nic, bo mam tylko pięć naboi w tej strzelbie.
O lol, wlazłem. Wlazłem w ciebie, ty. Ja tutaj szukam, cały czas lustruję ziemię, ale tu same patyki są, stary. Oj, słyszę piłę mechaniczną, uważaj.
Mam wrażenie, że tam w środku jest ta szmata.
Albo mrowisko. To znaczy ul. To znaczy...
Brofist.
O, to jest coś dla mnie. Semi-auto. German Automatic Rifle.
No i znowu jest Uzi.
To
<gasps> Uciekaj! O fuck, padliśmy. No. Spoko. Ciekawe, jak my to mamy przejść, tego typa. Dobra, on tam jest. Wygoniłem go stamtąd. Dobra, padłem. Wszystko w twoich rękach.
ja go słyszę normalnie jak rój trzmieli.
On jest przy mnie. On jest na tym korytarzu.
Słuchaj, powiedz mi, kiedy on zacznie biec w moją stronę.
Ale ja nie widzę. Ja widzę, ja widziałem tylko przez chwilę jego nogi. I on stoi obok mnie. Ty na niego patrzysz teraz. Cofnij się, cofnij się, jak on do ciebie biegnie.
Okej, mam go.
Padł? Padł!
Tak.
Uważaj, bo są jeszcze dwie białe w środku.
Dobra, z nimi już chyba sobie powinniśmy poradzić.
Dobra, ale wiesz, u- obok mnie leży strzykawka, także... Obok mnie leży też strzelba i w tym pokoiku obok leży M szesnaście.
Gdzie, gdzie są białe?
W tym tym były. Nie ma już? Dawaj, bo mnie zaraz zrespi ten system.
I co ja mam zrobić? E na ciebie?
Przytrzymaj.
Ojej.
<laughs> W końcu nie ja. W końcu nie ja. To teraz ty. Ale dzięki. Dobra.
Dobra, ja mam jakąś dobrą broń. Weź sobie strzykawkę, tutaj leży. A ty masz strzykawkę, to ja...
LOL! O, chodź tu do pokoiku. Tu jest strzykawka. Czekaj, wezmę sobie.
To ja...
Stary, trochę zwaliłem, bo wziąłem wszystkie bronie stąd, ale zaraz ci oddam, jak będziesz chciał coś.
Nie, lepiej nie wyrzucę.
Ale zobacz. Mam coś takiego, zaraz ją przyrzucę. Zobacz, spójrz na mnie.
No ładne, ładne.
I drugą mam jeszcze taką.
To wygląda jak karabin.
Drugą mam jeszcze taką.
Ten jest jakiś słaby. Mały.
Tak, wiesz ile to ma w magazynku? Więcej niż Glock.
No to grubo.
Dobra. Teraz czekaj.
Idziemy przez drzwi. Dawaj, idziemy przez drzwi.
Czemu tu jest jeszcze jedna strzykawka, nie potrzebujesz?
Ja chcę, no gdzie jest?
Tu jest w rogu. Świecę na nią. Dobra. No to wbijamy tam.
Ło! Dobry horror, dobry.
Kolejny ciężki poziom. Ale...
No, trzeba, trzeba tutaj pomyśleć nieco. To nie jest tak, że po prostu sobie wchodzisz i na, napierdalasz. Tak, to tak nie działa.
Jest, jest ciekawie, tyle powiem. Znowu las. Sceneria jak na razie się nie, w ogóle nie zmienia.
Ja bym srał w majty, jakbym gdzieś tak trafił do takiego lasu i miał tylko jakiegoś Glocka. Daj spokój.
O Jezu! Fajnie, ty! Spoko! Jak mi wyleciał z nienacka. Ty!
No ja tu na szybko przemieniłem swoją broń.
Dobra, schodzimy tam na dół?
Tak, schodzimy i może tutaj się już zamknie ta plansza, bo chciałbym ją zamknąć na jednym materiale.
Aha. Nie wchodź tam nawet, czy wszedłeś, bo tam jest tego od cholery. No widzę tylko, jak ci H P ubywa. <laughs> A one latają śmiesznie za tobą.
Nie mam, nie mam pomysłu, jak je ubić. Mam tylko broń,
Dobra, to odpuść.
ale są dwie.
A nie masz jakiegoś kija?
No mam, ale jak nacisnę ekwipunek...
Ej, bo ja coś mogę wyrzucić. Wyrzucić ci broń?
No, jak możesz.
A nie, dupa. To tylko tak miałem napisane, nie mogę.
One mnie po prostu gonią.
Dobra, poddaj się, będziemy się kończyć.
Poczekaj, poczekaj, bo ja, one mnie tutaj... E, One sobie ze mną nie dadzą rady, ja ci mówię.
Nie dadzą w ogóle, masz dziesięć H P.
<laughs> Jakbym miał sto, to bym pomyślał. No kto daje dziecku nóż kuchenny? Game over, no nie.
No dobra, chyba będziemy kończyć, co?
No tutaj chyba powinniśmy zakończyć swoje zmagania bez kitu. Ale dobra, słuchaj, słuchajcie, to jest tak, że nie ma, nie ma żadnego takiego normalnego wyjścia z danej sytuacji. Musicie na, na bieżąco kombinować, co zrobić. To nie jest tak, że po prostu wchodzicie i e, magazynkiem rozpruwacie wszystkich, to jest zupełnie co innego. Więc jeżeli lubicie tego rodzaju gry, to naprawdę polecam. E, graliśmy ze Stanishem. Jeżeli chcielibyście zobaczyć pełną relację, to na jego kanale. Wrzucam oczywiście link w opisie.
U mnie pojawią się jedynie urywki z tego materiału. Jeżeli chcecie zobaczyć go cały, to oczywiście u Stanisza. No i
No i oczywiście myślę, że jeszcze zagramy może, spróbujemy kiedyś inną planszę, żeby pokazać różnorodność, bo tam kilka plansz jest do wyboru.
inną planszę. Tak, tak, dokładnie. Jest ich nawet z ponad dziesięć, tak?
Tak.
Więc naprawdę tutaj polecamy, polecamy tą grę. Jest darmowa na Steamie, więc można sobie ją pobrać, zassać bez problemu. No i pozdrawiamy wszystkich chyba, żegnamy się z wami i jeżeli podobają wam się tego rodzaju filmiki, to oczywiście wrzucajcie w komentarzach, że chcecie więcej. Zostawimy oczywiście komentarz, będziecie go lajkować, jeżeli zbierze on pięćdziesiąt lajków, to następny film się na pewno pojawi, więc pozdrawiamy wszystkich, no i do zobaczenia.
No, do usłyszenia już niedługo. Cześć!
Cześć.